Dzień dobry, dobry wieczór, to jest pora, kiedy Państwo oglądacie ten program. Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem się pochylić nad Polską, <laughs> tak jak poprzednim razem przed Izraelem, bo w Polsce też stało się coś bardzo dziwnego. To znaczy w Polsce mamy sytuację taką, że rządy autorytarne przegrały wybory parlamentarne. Oczywiście wyrwanie władzy PiS-owi w Polsce będzie bardzo trudne, natomiast sam fakt, że do sytuacji przegranej w wyborach doszło i to w sposób niekwestionowany, no jest czymś, co jest dziwnym, zaskakującym i nie do końca oczywistym. To znaczy mamy jedno przekonanie, że tak powiem, że do tego by nie doszło, gdyby PiS wierzył w to, że może te wybory, gdyby nie uważał, że może te wybory wygrać. A przynajmniej w to nie wierzył Jarosław Kaczyński, bo tak naprawdę jest to partia, w której decyduje o wszystkim jeden człowiek. No i jak do tego doszło? Otóż wydaje mi się, że sytuacja jest taka, że Polacy w przeciwieństwie do większości narodów Europy i świata mają taką sytuację, że muszą być odpowiedzialni sami za siebie, ponieważ tak naprawdę za ostatnie 250 lat to swoje państwo mieli przez jakieś 65-70 lat. I to też jeszcze nie w jednym kawałku. No więc w związku z powyższym takiego doświadczenia, mają takie doświadczenie, że trzeba zadbać o siebie, a tak powiem nie czekać na państwo i mało tego, że jak się ma to państwo, to trzeba o nie zadbać. No i byliśmy świadkami jakby dwóch wydarzeń o charakterze nadzwyczajnym. W moim przekonaniu. Jedna sprawa to była zachowanie i wielki pomoc samopomocy w czasie COVID-u. To znaczy polskie państwo w wydaniu Mateusza Morawieckiego wyglądało w ten sposób, że to była kupa tektury, kupa gadania, tak powiem sam PR, natomiast tak naprawdę ludzie dawali sobie radę sami. To znaczy młodsi przynosili jedzenie starszym, tak żeby ci starsi, którzy byli bardziej zagrożeni, nie szwendali się za bardzo po ulicach. W każdym bądź razie no, to był taki pierwszy moment. Drugi moment to był moment zaopiekowania się Ukraińcami. Stwierdzenie, że Polacy i Ukraińcy się bardzo kochają i że to jest w zasadzie ten sam naród, to może za dużo powiedziane, natomiast raczej były to dwa ludy, które żyły w pewnej konkurencyjności między sobą, aczkolwiek no, są bardzo bliskie sobie kulturowo. No i co więcej, jak nazwijmy to, ukraińscy faszyści mają na myśli jakieś rozwiązanie o charakterze faszystowskim, to ono się dziwnie, że tak powiem, jest podobne do pierwszej Rzeczpospolitej. Przypadek myślę, że nie do końca. Natomiast no, tutaj Polacy, którym, że tak powiem, rząd pisowski przerobił gębę, że tak powiem, ostatnich ksenofobów, no zachowali się w sposób przyzwoitszy, jak to się ładnie mówi, przyzwoitszy niż ustawa przewiduje. I myślę, że to był takie dwa elementy, że tak powiem, gdzie w tym wszystkim, tym kraju, że tak powiem, półtotalitarnym, to społeczeństwo obywatelskie jednak się żyło, zachowało się i narzuciło, że tak powiem, sposób zachowania. I wydaje mi się, że dokładnie było takie same przekonanie, że świat przestał być bezpieczny, tak? To znaczy świat jest inny niż 10 lat temu. I myślę, że trzeba będzie temu poświęcić osobny film. Natomiast świat jest mniej bezpieczny. No i w tym momencie jeżeli grupa, która rządzi krajem, zajmuje się byciem w konflikcie ze wszystkimi sąsiadami, z wyjątkiem Federacji Rosyjskiej, no proszę zwrócić uwagę, że w momencie wyborów mieliśmy problemy z Czechami, z Niemcami, oczywiście Niemcy są odmieniani przez przypadki, liczby i rodzaje. Z Ukraińcami też nam nie po drodze, ze Słowakami żeśmy zablokowali granicę, też nam nie po drodze. W zasadzie zostają nam tak naprawdę poza... A na Białorusi, na granicy białoruskiej jest otwarty konflikt, no zostają nam Litwini, aczkolwiek tutaj chyba głównie to Litwini dokładali wszelkich starań, żeby mieć dobre stosunki z Polską. Myślę, że jeszcze 30 lat temu by to wywołało powszechną wesołość, jakbyśmy powiedzieli, że to rząd litewski będzie dbał o dobre stosunki z Polską. I tak naprawdę miejscem, gdzie nie ma żadnych problemów, no jest granica z obwodem królewieckim, czyli z Federacją Rosyjską. Z całą resztą mamy jakiś konflikt. No i generalnie rzecz biorąc wiadomo, że dużo gorszą sytuację ma się w czasie wojny niż jeżeli się, powiedzmy, jest w konflikcie ze wszystkimi dookoła. Należy zwrócić uwagę, że Ukraina już dawno by przegrała tą wojnę, gdyby nie sympatyczne zachowanie ze strony Polski, mniej bądź bardziej wymuszone na polskim rządzie przez Amerykanów i Rumunią, czyli w zasadzie dwoma dużymi krajami, które mają sensowną granicę z Ukrainą i są w stanie im dostarczyć różnych rzeczy.
No i to jest jakby ten jeden element, który na to wpłynął. Drugi element to jest to, że była pewna różnica między badaniami, które były robione przed wyborami, a tym, co wyszło naprawdę. Myślę, że na to wpłynęły jakby dwie rzeczy. Znaczy, po pierwsze, że każde badania, nawet bardzo dobre, no to jest paręnaście tysięcy, na powiedzmy 10, parę tysięcy ankiet, to góra. Zwykle robi się około 1000. I to są te badania, które my czytamy w gazetach, natomiast no, powiedzmy te lepsze to mają powiedzmy nawet 10 tysięcy. Natomiast jeżeli mamy wybory i przewidujemy zachowania się wyborów, no to mamy sytuację taką, że tych wyborców w Polsce jest ponad 20 milionów. W ostatnich wyborach wzięło udział 23 miliony ludzi. Więc to nawet te 10 tysięcy to jest próbka. No i teraz tak naprawdę przy wszystkich sondażach jest sytuacja taka, że robimy jakieś ankiety i teraz każda sondażownia ma swoją wiedzę tajemną, to jest to, z czego ona żyje, to jest jej know-how, to jest umiejętność przeliczenia tych ankiet na całą populację. No i robi się tu pewne założenia. No i jednym założeniem, które było zrobione i ono, że tak powiem, okazało się być fałszywe, to było założenie, że frekwencja będzie na poziomie 60, a nie 70%. Więc to jest jakby jedno założenie. Drugie założenie to było, które się wyszło i było fałszywe, to było źle oszacowana frekwencja w najmłodszej grupie, która stawiła się na wybory w dwa razy większej ilości niż poprzednio. Więc tu mamy takie drugie przesunięcie. Trzecią sprawą, która jest i moim zdaniem jest bardzo istotna, to jest dwie sprawy, które się stały w demografii. To znaczy w wyniku COVID-u przede wszystkim, ale również, że tak powiem, normalnego upływu czasu, w Polsce zmarło w ciągu ostatnich kilku lat około ponad milion osób. To jest dość dużo. Druga sprawa jest taka, że polska populacja jest dwumodalna. To znaczy ona się znakomicie różni. To znaczy inaczej się zachowują ludzie, umownie mówiąc, urodzeni przed 80 rokiem i po 80 roku, przy czym ten 80 rok trzeba traktować jako taką umowną granicę, czyli rówieśnicy pierwszej Solidarności. A tak naprawdę ludzie, którzy albo pamiętają komunizm, albo go nie pamiętają. I to jest ten główny element. No i te grupy są istotnie różne i o ile na przykład dla tej starszej grupy, której Takim przykładowym, pokazowym przykładem, no to znowu, to jest Jarosław Kaczyński, który powiedział, że dla niego wyjazd do Wiednia był wydarzeniem traumatycznym. No to trzeba powiedzieć, że dla tego młodszego pokolenia brak możliwości wyjazdu do Wiednia, czy innego Berlina, czy Paryża byłaby wydarzeniem o charakterze traumatycznym. Więc jakby te dwie grupy się bardzo różnią. Co więcej, ja prowadząc moją pracę magisterską na początku lat 90., jak badałem aspiracje dzieci i młodzieży w Warszawie, no to wiem, że to nie do końca diagnostyczne dla całej Polski, ale okazało się, że aspiracje warszawskiej młodzieży nie pasowały do starych badań polskich, tak, to nie było jakaś zmiana na stosunku do, że tak powiem, starych badań polskich, tylko raczej było to, nie było tam takiego podobieństwa, tylko raczej podobieństwo było do badań, które były robione w Europie Zachodniej. Więc można powiedzieć, no oczywiście, że albo po prostu Polska jest 15, Polska była wtedy 15 lat za Europą Zachodnią, albo raczej trzeba było powiedzieć, że możliwości rozwojowe, jakie ci ludzie przed sobą widzieli, były bardziej ekwiwalentne dla Europy Zachodniej niż dla dawnego bloku wschodniego i z tego tytułu mieli inne aspiracje. Trudno jest mi w tej chwili odpowiedzieć, bo wtedy trzeba byłoby być może poprawić te badania, zadać jakieś pytania dodatkowe, natomiast no, była to taka obserwacja, która mi się pojawiła, że tak powiem, jako jeden z elementów, że tak powiem, związanych z badaniami, więc jakby to jest to moje doświadczenie również. I co więcej, ja szczerze mówiąc liczyłem na tą zmianę pokoleniową już przy wyborach 4 lata temu i dla mnie wygrana PiSu, niewielka, bo niewielka, była pewnym zaskoczeniem. To znaczy wydawało mi się, że tak być nie powinno. Zresztą wybory sprzed 4 lat, czyli w 2019 roku, też były dość cudowne, jeżeli popatrzymy na wyniki do Sejmu i do Senatu, bo one zwykle ze sobą korelują, a tutaj była korelacja negatywna. Dobra, to tyle, że tak powiem, na temat tego, co się stało w Polsce, żebyśmy złapali, o co chodzi króciutko. Myślę, że będziemy tę sprawę nad tymi wszystkimi problemami jeszcze się pochylać. Myślę, że dobrze byłoby popatrzeć na Europę W właśnie też takiej perspektywie iluś tam lat, jak to było, jak to się zmieniało i właśnie jakie to mamy nowe doświadczenia. I potem wrócilibyśmy może do spraw polskich. Serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do subskrybowania kanału, do oglądania następnego odcinka i życzę Państwu wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Do następnego odcinka.